Witam ze stacji benzynowej Moja w Zatorze, tuż koło Energylandii. Jest już grubo po północy, a ja siedzę sobie przy kawie, e, ładuję baterię, nie śpię, montuję dla Was ten film po ciężkim dniu. E, czemu nie śpię? Bo jakoś nie znalazłem sprzyjającego miejsca. Hmm, chciałem naładować baterię i, i położyć się spać, ale doszedłem do wniosku, że muszę się wysuszyć. Dlaczego jestem mokry i co się wydarzyło dzisiaj, zobaczycie na samym końcu tego filmu, bo film jest o tym, co działo się u mnie od wyjazdu z domu Iny i Jurka po powrocie z Sardynii. E, więc po kolei, mniej więcej chronologicznie będzie to poukładane. Wizyty u moich sióstr e, wspominam tylko słownie, nie filmowałem e, i nie nagrywałem niczego na tych przemiłych spotkaniach rodzinnych. No i cóż, czas zaprosić Was na tą kilkudniową przejażdżkę e, od kanapy do kanapy, ale nie tylko, bo ostatnie trzy już dni e, żyję w warunkach podróżniczo-wędrownych, a więc dwa noclegi w namiocie, no i ten aktualny na stacji paliw. Zobaczymy się prawdopodobnie na końcu tego filmu. Tak sobie jadę. Licznik mi nie działa. Ale z mapy wynika, że osiem kilometrów za mną. Gdyby działał licznik, to nie musiałbym liczyć w pamięci. Najbardziej niepotrzebne słowo w słowniku chyba każdego języka. Gdyby Gdyby samochodów tyle nie jechało, to nie byłoby tego cięcia. Tak sobie myślę.
Gdyby kiedyś coś, to a gdyby tak dzisiaj, to jutro, gdyby ktoś tam kiedyś, a gdyby ktoś tam kiedyś, to gdyby ona kiedyś, a gdyby tak jakaś inna, gdybym miał nogę, to bym chodził tam, gdzie da się rowerem. Podróż byłaby o wiele ciekawsza. Mógłbym więcej wam pokazywać. A taki rower nie przyda się wie. I po co to całe gdybanie? Ono jest tyle samo warte, co gdybanie na temat posiadania skrzydeł. Gdybym miał skrzydła, to w ogóle nie potrzebowałbym roweru i mógłbym dostać się wszędzie, gdzie tylko można się dostać. Gdyby. Czemu nie myślimy, gdyby dzisiaj nie świeciło słońce, tylko było minus osiem, a jeszcze gorzej minus trzy i śnieg z deszczem. Tak to nie myślimy, prawda? Jest dziesięć stopni, bo było piętnaście. Hmm. Hmm, hmm, hmm. Najbardziej niepotrzebne słowo do człowieka. Gdyby. <clears throat> Też używam. Bo jestem buddystą, a nie buddą. Dzięki, Perez, za gościnę.
Nie ma problemu.
Mam, mm, mam taką nadzieję, że no w tym roku jeszcze będę.
Zapraszam.
A jakbyś ty gdzieś był w Polsce, to szukaj mnie, dawaj znać.
Zapraszamy jak najbardziej zawsze.
Było miło jak zawsze. Dzięki.
Dzięki, hej.
Bielsko. Tu się uczyłem. Na tym placu spędziłem niejedne wagary. I jeszcze, i jeszcze choinkę. Bielsko to może nie są wysokie góry. Ja nie w mieście, ale strome to są. Koło buksuje. Zjadę na kostkę, będę miał większą przyczepność. Czy ja tu wjechałbym bez wspomagania? Nie, raczej nie. W górach fajne jest to, że jak są góry, to jest i pod górę, i z góry. Czasami jest trochę za bardzo pod górę, a czasami jest nawet trochę za bardzo z góry. Ale i tak średnia wychodzi zajebista. Teraz z góry.
Miejsce docelowe jest po lewej stronie.
Słuchaj Damian, jak wpisuję w nawigację Pileckiego, to kieruje mnie na Piechy. To dobrze. I teraz tak, znalazłem numer jedenaście, następnie jest piętnaście. dwadzieścia dwa. Piechy dwadzieścia dwa. Dobra, to będzie po prawej stronie. No ja jestem. Pileckiego dwadzieścia dwa po lewej stronie. Jadę od głównej. Aha. No, dobra, dobra. Kolejna wizyta w domu zaliczona. To jest słynny Damian, o którym opowiadałem wam w poprzednim filmie. Ehm, Rosalia, tak?
Rosalia.
Rosalia pojechała już do pracy, więc wam jej nie pokażę. Żałujcie. Ehm, no i teść. Ale to jest długa historia. Długa historia, którą opowiem wam pewnie na jakimś live'ie, jeśli będziecie chcieli, bo to jest przedziwne, jak ludzkie drogi potrafią się krzyżować i jaki świat jest mały. Ehm, Ja się już będę żegnał z kolejnym przyjacielem i opuszczał kolejny dom, czyli nadal jadę od domu do domu i nadal będę jechał od domu do domu. Przede mną domy moich sióstr. Eee, Ania w Żorach, Darek w Orzeszu. Także jeszcze jakiś czas będę, będę kręcił się po moich rodzinnych stronach i jeździł od domu do domu. W końcu Kraków i tam prawdopodobnie ostatnie dwa wspaniałe spotkania z córką i Ewą, a potem zobaczymy, będziemy jechać gdzieś, gdzie śpią niedźwiedzie, w Bieszczady na przykład. Zobaczymy. Dzięki, Damian.
Dzięki za wizytę.
O, chwilka przerwy na przystanku. Przejechałem dopiero coś koło dziesięciu kilometrów. Ale jestem mokry i na zewnątrz, i w środku, bo pada deszcz. A do tego jestem zgrzany. Pada deszcz i jest ciepło. Trzeba mieć pozapinaną kurtkę, żeby nie przemoknąć. A w pozapinanej kurtce jest ciepło. No i dobrze. Dobrze, że jest ciepło. Zawsze lepiej, jak jest ciepło, niż jak jest zimno. Często myślimy, że Że głód, brak wody zabijają. Najszybciej zabija zimno. Chyba. Najszybciej zabija brak powietrza. Potem zimno. Potem woda. A dopiero na końcu jedzenie. Zawsze lepiej, jak jest ciepło, niż jak jest zimno. A teraz jest mi ciepło, bardzo. Napiję się wody. Trochę pada w strumieniu. Właśnie się obudziłem. Na blokowisku w Żorach poznałem Anię Teodorską. Znaczy znałem ją wcześniej, ale tylko z komunikacji internetowej. A teraz spędziłem z nią wczorajszy wieczór. Nie dojechałem do Łazisk. W ogóle wczoraj cały dzień lał deszcz. Tyle pięknych ujęć się zmarnowało, bo mi się nie chciało wyciągnąć telefonu. A dziś, dziś, dziś będzie chyba ładny dzień. I dziś tylko kilkanaście kilometrów do Łazisk. Od domu do domu. Wieczór jest sobotni. Jeszcze jestem w Łaziskach. Auto przejeżdżało, a myślałem, że tu nie jeżdżą auto. Jestem jeszcze w Łaziskach. Właśnie zakończyłem wizyty u moich sióstr. Byłem u Sylwii w Łaziskach i byłem u Dominiki w Krakowach, w Katowicach samochodem. I właśnie się pożegnałem z nimi. Przy okazji chciałem wam podziękować za gościnę. Jadę do Darka, do Orzesza. Mogę sobie pozwolić na wyjazd późno, bo to tylko osiem i pół kilometra. Ale chwilę pobędę sobie sam. Pogadam sobie do telefonu. Myślę, że z godzinkę, półtorej się powłóczę. Dzwoni telefon, muszę odebrać. Przerwał, przerwał mi telefon od yy, Karola, Jarka z dziewczynami, czyli Agnieszką i Eweliną. Mm, bardzo przyjemna rozmowa. Karol nie z Eweliną niedługo ruszają w swoją życiową podróż ku przygodzie i wyprawom. Ale o tym opowiemy wam w odpowiednim czasie. A ja cóż, przegadałem przez telefon chyba z pół godziny, więc czas jest ruszać do Orzesza, do Darka.
No więc ja wiesz, no przyjeżdżam do, do matki, do siostry jednej, drugiej, trzeciej. No to jest piękne do, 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 do ludzi poznanych na trasie, którzy gdzieś tam z internetu mnie znają, gdzieś tam skądś.
Tak, tak.
Wszystko jest fajnie. Godzinę, no czasami pięć, czasami piętnaście, mhm.
Tak.
Ale potem no bardzo szybko i oni, i ja dochodzimy do wniosku, że trochę jesteśmy z innego świata. Darek to miłośnik i pasjonata rowerów, więc nie mogło się obejść bez grzebania również przy moim.
Tak. Przy niedzieli.
Więc Darek zajmuje się wycentrowaniem moich kół. Właśnie odkrył, że jedna ze szprych jest pęknięta i centruje koła. Ja zakładam sobie nowe klocki hamulcowe i rozmawiamy sobie o rowerach.
Coś się dzieje.
A to są rowery Darka. Szczególnie, szczególnie na ten zwróciłbym uwagę. Piękna, stara szosówka. I widać miłość Darka do rowerów.
Dwudziestoletnia maszyna.
W każdym detalu. Wyczyszczone, pomalowane, odświeżone. Właśnie dostała nowe kółeczka. Klasyk.
Jest zabawa.
A Darek lubi się bawić z rowerami. Nie może zrozumieć, jak to jest, że facet myśli, że hamulce są do hamowania.
<laughs> One mają fajnie hamować.
Tak. No ale ze mnie marny rowerzysta.
Ha, marny.
Przy okazji przyglądam się różnym rzeczom, bo mam rower rozładowany, ale niczego niepokojącego nie znalazłem, nic się nie łamie, nic się nie urywa. Jeździ, skręca, hamuje. Świetny rower mam. Gdzieś w lasach między Kobiórem a Pszczyną znalazłem stawek i sobie gotuję popołudniową kawę. I tutaj zostanę do jutra. Posiedzę sobie, kontempluję zimową przyrodę.
A gdzieś, myślę, za godzinkę dojedzie do mnie Darek Urbanek na jeszcze jedną pogaduchę, ale tym razem w moim domu i na mojej kanapie. Tu zostanę na noc. Dziś na pewno, kto wie czy nie jutro. A potem będę zmierzał powolutku w kierunku Oświęcimia i Krakowa. No i zrobiło się słonecznie, choć pewnie to chyba ostatni taki dzień przed kilkoma pochmurnymi, śnieżnymi, mroźnymi, ale ładnie jest. Taka sobie wiata <clears throat> drewniana w Woli koło Brzeszcza. E, całkiem wygodna ławka, na której spędziłem noc. No i miałem dach nad głową, a w nocy lekko kropiło. W tej wiacie jest nawet prąd. Jest prąd, e, kochani, tam na dole jest lampa i ten prąd działa, to znaczy działa to oświetlenie. Jak się naciśnie wyłącznik, to się zaświeca. Pod spodem jest gniazdko, ale gniazdko jest odłączone. Więc mogłem sobie świecić całą noc, ale nie mogłem em, podładować baterii. Jestem w Woli, koło Brzeszcza. Yy, dzisiaj bez namiotów, bez yy, maszynek, grzania, palenia ognia. sto pięćdziesiąt metrów stąd jest stacja benzynowa. Jadę na kawę. Jeszcze nie sypie, ale będzie sypać. Jeszcze nie jest bardzo zimno, ale z każdym dniem będzie coraz zimniej. Za kilka dni w nocy ma być minus piętnaście, a przez najbliższe trzy dni będzie mocno sypał śnieg. Spróbujemy to jakoś przeżyć. Może się uda uciec. Zobaczymy. To już ona, czyli królowa rzek polskich Wisła. Nie wiem, który raz się już widzimy, ale bardzo się lubimy i cieszymy się z kolejnego spotkania. Trochę pada, a mnie spotkała jedna z tych sytuacji, których za wszelką cenę chce się uniknąć. A złapałem kapcia, co oczywiście nie jest wielkim problemem. E, zacząłem zmieniać dętkę i w momencie, kiedy próbowałem napompować, uszkodziłem pompkę. E, koło już poskładane, przechodził młody człowiek. Dałem mu pieniądze, pobiegł do sklepu rowerowego kupić, kupić pompkę, ale niestety jest zamknięte, więc wziął koło i pobiegł do domu napompować go pompką samochodową. Zobaczymy, czy się uda, a jak nie, to będziemy czekać na kolejnych dobrych ludzi. Życie podróżnika bez nogi.
Awaria zakończyła się yy, naprawą z sukcesem. Jak zwykle dzięki pomocy dobrych ludzi. Yy, otóż przechodził tamtędy chłopak. Yy, najpierw pobiegł do sklepu yy, kupić pompkę. Ale sklep był zamknięty. Wrócił do mnie. Ja miałem w międzyczasie już zmienioną dętkę. Yy, wziął koło do domu, napompował pompką samochodową, taką zasilaną z gniazdka, której nie mógł przynieść, bo ja nie mam takiego gniazdka. I razem z tatą przyszli przynieść mi koło. Serdeczne dzięki panowie. Yy, bardzo dzięki, dlatego że wiecie, jest tak jakoś dziwnie. Ilekroć zatrzymam się na chodniku, zwłaszcza kiedy już jest po zmroku, zatrzymują się ludzie, zatrzymują się samochody. Nawet Ina była świadkiem, bo rozmawiałem z nią przez telefon, kiedy zatrzymał się samochód, żeby zapytać, czy nie potrzebuje pomocy. Ale kiedy siedziałem przy tym prawie przewróconym rowerze bez koła na trawniku w parku, zalewany deszczem, minęło mnie chyba z piętnaście osób i nikt nie zapytał się, czy można mi jakoś pomóc. Taka y, złośliwość y, ludzkiej natury. Y, ludzie generalnie są dobrzy. Ale jakoś tak jest, że kiedy widzą, że ta sytuacja naprawdę jest trudna, no to jakoś trudniej im zdecydować się na tą propozycję pomocy. Nie mogę narzekać, bo zawsze ktoś mi w końcu pomaga. Ale sytuacja była lekko kuriozalna. Yy, bardzo zmokłem. Bardzo zmokłem. No i yy, kiedy już rower był na chodzie, postanowiłem pojechać kupić pompkę. I to nie był koniec przygód, ponieważ w drodze po pompkę, nie uwierzycie, ale, ale sklep rowerowy był na osiedlu mieszkaniowym. Jechałem bardzo ruchliwą drogą, więc zjechałem na kompletnie pusty chodnik. No i ten chodnik zakręcił w to osiedle, nigdzie nie było z niego zjazdu. Był wysoki krawężnik i zaczął się robić coraz węższy. I na końcu miał taki <laughs> zygzak, już było widać ten sklep i ten zjazd. No i ja nie zmieściłem się w tym zygzaku, mimo to, że jechałem bardzo wolno i ostrożnie, lewe koło spadło z krawężnika i rower się przewrócił. Razem ze mną na pokładzie oczywiście, ale natychmiast podbiegł pan i pomógł mi postawić rower. Kupiłem pompkę, kupiłem dętkę, którą zużyłem I pojechałem dalej. Czemu ja nie śpię? Nie śpię dlatego, że, że byłem bardzo mokry i z zewnątrz, i od środka. Po tym przemoczeniu i tak dalej bardzo intensywnie kręciłem, żeby się rozgrzać. No i się rozgrzałem, było mi bardzo ciepło, no ale yy, spociłem się mocno i, i wszystkie moje ciuchy były mokre, zarówno z zewnątrz, jak i wewnątrz. A w sytuacji namiotowej trudno byłoby mi to wysuszyć. Więc siedzę sobie tutaj już chyba trzecią czy czwartą godzinę na stacji benzynowej. Ciuchy są już prawie suche, bateria się prawie naładowała. I tak się zastanawiam, chyba nie będę już spał tej nocy, tylko pojadę dalej. Która jest godzina? Jest już po drugiej, a więc montuję ten film ponad dwie godziny. Yy, I za chwileczkę będę go wam wysyłał. Jestem, jak mówiłem na początku, w zatorze. Yy, do Krakowa jeszcze ponad sześćdziesiąt kilometrów. Yy, to znaczy tak od pięćdziesięciu do siedemdziesięciu, zależy jaką drogą. No ale oczywiście będę sobie jechał malowniczą drogą yy, nad Wisłą i myślę, że pojadę dwa dni jeszcze. Yy, dlatego, że wolę być tam w piątek niż w czwartek w Krakowie. Wezmę sobie jakiś tani, taniusi nocleg i, i spotkam się z moją córką oraz Ewą, jeśli Ewą Kuriańską, dla tych, którzy, którzy śledzą i od dawna będą wiedzieli, o kim mówię. E, tak by mieć tam swobodę tego spotkania. No a w Krakowie biwakowanie może być ciężkie. E, kochani, jak widać z tego filmu, styczeń jest e, bardzo kapryśny, była pogoda prawie że wiosenna. Później padało, potem znowu było pięknie. Dzisiaj znowu padało, a od jutra będą śnieżyce i mróz. E, śnieżyce będą przez jakieś dwa trzy dni, ma napadać dziesięć piętnaście centymetrów, a później będzie mróz do minus piętnastu stopni w nocy. E, więc będzie pełny przegląd pór roku e, w styczniu. E, dodając do tego Sardynię, to nawet trochę lata zażyłem. Kochani, ten film już i tak jest za długi, dlatego będę kończył. E, oczywiście już jak tylko ruszę, zacznę nagrywać materiał na kolejny. E, chciałbym serdecznie podziękować wszystkim wspierającym wyprawę, patronom, pomagającym na Patronite, yy, pomagającym na stronie pomagam kropka p l, jak i w grupie Wspieramy wyprawę na koniec życia.
To dzięki Wam żyję, jadę i nadaję. No i od jutra możecie oczekiwać na kolejne, na kolejne przygody zimowe włóczęgi Bobiego E U z wyprawy na koniec życia. Będzie śnieg, mróz i będzie poważnie. A jeszcze na koniec, gdzie ja jadę? No kochani, ze względu na to załamanie pogody yy, odpuściłem sobie góry, a więc nie jadę w Bieszczady, yy, ale w dalszym ciągu kieruję się na Podlasie do Karola, mamy Basi, Jarka, Agnieszki, Eweliny i moich przyjaciół. Dowiedziałem się, że po drodze w okolicach Białowieży jest jeszcze jedna osoba, z którą mogę się spotkać, Agatka, siostra Ewy. Ale zrobię to wzdłuż Wisły, aż do Warszawy. W Warszawie oczywiście będą kanapy, w Warszawie zawsze są kanapy, będzie kanapa, golonka u Artura Krasa zapewne, bo już się dopomina. No i oczywiście spotkanie z Rafciem. Eee, więc yy, dopiero po Warszawie odbiję na wschód i pojadę yy, do Sokółki. Tyle z moich aktualnych planów. Śledźcie zimowe przygody. Yy, wspierajcie wyprawę. Zwróćcie się na jakiś internet, ciepłą kawę na stacji benzynowej. Będę Wam bardzo wdzięczny i będę Wam dalej opowiadał. Z całego serca dziękuję za to, co już do tej pory zrobiliście dla mnie wy, oglądacze, jak również ludzie spotykani na drodze. Dzięki.